Myślenie, działanie systemowe to jest coś, czego my nie mamy w naturze. I teraz nasza fantazja ułańska i nasza fenomenalna kreatywność. Jesteśmy jednym z czterech najbardziej kreatywnych narodów na świecie. Mamy taki łeb jak sklep. Polak jest w stanie zrobić wszystko. Nie mamy granic. Polak wszystko potrafi. Tylko że nasze biznesy nie są międzynarodowymi biznesami. I to, że mamy się czym chwalić, bo jest kilku Polaków na świecie, którzy mają bardzo fajne wyniki, to jest tylko kilku. I niestety to, jak my pracujemy, ciągle gdzieś tam odbiega, tak? System, myślenie, planowanie. I teraz nie chcę tego sprowadzać do jakiejś wielkiej y, historii, nie wiadomo czego, natomiast zrobię tylko jedną rzecz. Czy ktoś z Państwa planuje w ciągu najbliższych trzech pięciu lat kupić jakąś dużą rzecz? Dużą rzecz wartą dziesiątki, setki tysięcy złotych. Ktoś planuje? Grzegorz, ciebie wykorzystam, bo to bezpieczne. Co chcesz kupić? Dom. Ile jest wart dom, który chcesz kupić?
Drobny na działce z
Ok? Załóżmy, że milion. Dobra, dobra. Milion. No, za gotówkę go nie kupi, bo już się wzbrania, że nie ma pieniędzy. Żeby wziąć kredyt na milion złotych, to jaka, ile wynosi rata? W złotówkach. sześć tysięcy złotych. Jak sądzicie, ile Grzegorz powinien zarabiać pieniędzy, żeby mieć z czego żyć, żeby żył? Ile potrzebuje tam wydatki życiowe, takie normalne? Ok? Trzy, cztery tysiące, pięć? Piątkę. Z szóstką daje nam już jedenaście tysięcy. A żeby czuł, że żyje, to ile musi mieć jeszcze miesięcznie? No bez dramatów, no, ale ze dwa by mu się przydały, no nie? No może półtora chociaż. Ale to już nam robi trzynaście. Ile facet powinien oszczędzać, tak? Człowiek ma rodzinę, ma dzieci, ma żonę, jak jej coś się stanie, to musisz mieć kasę. Facet ma nie od tego łeb, żeby czapkę nosić, tylko żeby myśleć. W związku z tym musisz mieć. To ile miesięcznie musi odkładać? Dwa tysiące? To nam robi piętnaście tysięcy. I teraz to nie jest wygórowane marzenie, tak? Nawet jak planujesz za pięć baniek, to ci tego nie powiem, no ale to nieważne. Ale piętnaście tysięcy naliczyliśmy i teraz powstaje pytanie. piętnaście tysięcy, jak masz zamiar zarobić te pieniądze? Dlatego, że są ludzie, którzy mają dwadzieścia pięć lat i mówią tak, kurczę, ale bym chciał mieć taki duży dom. Mają trzydzieści pięć lat i mówią tak, ale bym chciał mieć taki duży dom. Mają czterdzieści pięć lat i mówią, ach, dom by mi się przydał, taki dom, dom, dom by mi się przydał. Mają sześćdziesiąt lat i co twierdzą? Życie jest brutalne.
Zapierdzielasz całe życie i nic z tego nie wynika. Nikt z nich nie ma w żadnym swoim notesie, pamiętniku, brulionie, nie ma planu. Nie ma niczego, co pokazuje, jak zarobić piętnaście tysięcy miesięcznie razy dwanaście. Nie ma jak zarobić sto osiemdziesiąt tysięcy rocznie, bo nigdy tego sobie nie rozpisał. Nie rozpisał sobie tego, że chce mieć marzenia.